Ryzykujemy życie, żeby to nagrać, widzowie. Ho, ho, bywa ho, witam was z traski. Lecimy dzisiaj przygodę. Lecimy do mojej ekipy. Pokażę wam, z kim dzisiaj będę ryzykować życie w górach. To nie są przelewki. Wow, mamo, ale glowa. Ej, faktycznie można fiknąć na tym. Czuję, że mogę fiknąć. Moi drodzy, no Sherpa, no oxygen. Lecimy tak zwany wąwóz Homole. Wydaje się, że będzie luźno. Pogoda, hoa hoa. Kurwa, A S M R. Ale we wszystkim można się wypierdupcyć. O, Holender. Widać coś? Koniec tej wyprawy i przygody. Było ślisko, ale co to dla nas? Górołazów prawdziwych. Bezos.